Wiecie, o czym dzisiaj będzie? Dzisiaj w Ewangelii Jezus będzie uczył nas się modlić. A niby co my tu robimy na tym kanale od kilku miesięcy? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oczywiście żartowałem z tym tekstem na początku, ale faktycznie dzisiaj Ewangelia o modlitwie. Ewangelia, w której Jezus uczy nas modlitwy Ojcze Nasz. Tej modlitwy na pewno nie muszę nikomu mówić. Ale bardzo tak mnie zachwyciło to, co tutaj jest napisane w Piśmie Świętym. My jesteśmy przyzwyczajeni do konkretnego tłumaczenia Pisma Świętego, które mamy na co dzień w Kościele. Ale ja tu mam taką Biblię wydawnictwa Vocatio i ona ma tutaj inne tłumaczenia bardzo często. Może czasem zwróciliście na to uwagę, kiedy czytam Pismo Święte. I tutaj w tym tłumaczeniu ta Ewangelia zaczyna się w ten sposób. W modlitwie nie paplajcie jak poganie. Oni uważają, że dzięki swojej wielomówności zostaną wysłuchani. Nie upodabniajcie się do nich, gdyż wasz Ojciec wie, czego potrzebujecie, zanim go poprosicie. Te paplajcie jest tak wymownym słowem, tak sobie pomyślałem, że to jest takie w punkt. Nie obraża nikogo, ale w punkt wiemy, o co chodzi. No, kochani, po tym tekście trzeba się zastanowić, czy ja jestem bardziej podobny do uczniów Jezusa, czy bardziej do pogan. Jak wygląda moja modlitwa? Czy ja na modlitwie paplam? Można tu zadać sobie pytanie, to o co tak naprawdę chodzi? To jak mam się modlić? Przecież jak mówimy różaniec, to też powtarzamy w kółko i w kółko ciągle te same modlitwy, między innymi to Ojcze Nasz, którego nauczył nas Jezus. Różaniec to w ogóle oddzielna kwestia, to zostawimy sobie na kiedy indziej, ale Jezusowi tak naprawdę chodzi w tej modlitwie Ojcze Nasz, Jezus zawarł, o co mu chodzi. Po pierwsze, Jezus zaczyna swoją modlitwę od słów Ojcze Nasz. To dla Żydów było czymś niezwykłym. To było jakimś otworzeniem oczu. Dla wielu to było coś nie do pomyślenia. Nie można się spoufalać z Bogiem. A Jezus mówi, masz być z Nim w relacji ojcowskiej. I to jest klucz w ogóle do modlitwy. Kochani, my często na modlitwie rzeczywiście bardzo dużo mówimy. Jakby ciągle powtarzając w kółko i w kółko. Jezusowi chodzi o to, że to relacja jest dużo ważniejsza niż te słowa. I myślę, że mamy traktować modlitwę w sposób relacyjny. Łatwo sobie przełożyć to na nasze życie. Czy wolałbyś, żeby twoje dziecko, twój syn, twoja córka, twój ukochany, twoja mama, twój tata Codziennie przychodził do ciebie i nawijał ci przez słuchawkę albo spotykając się ciągle powtarzając te same rzeczy, ciągle w kółko mówiąc rzeczy, o których ty już wiesz, które ty już przyjąłeś? Czy wolałbyś, żeby on przyszedł, poświęcił ci 10 minut i w te 10 minut powiedział dwa zdania, ale takie, które płyną od niego z serca, takie, które są dla niego ważne. To jest modlitwa. Takie spotkanie z Bogiem. Kiedyś, chyba to pochodzi od świętego Jana Marii Vianneya. Jan Maria Vianney wchodzi do swojego kościoła i widzi, tam taki starszy pan siedzi w kościele, codziennie go tam widzi i on tak nie ma mszy, nie ma niczego, on patrzy się na tabernakulum. I święty Jan Maria Vianney go pyta, co pan robi? A na co on mówi, nic. Ja tak sobie przychodzę, patrzę na Jezusa, on patrzy na mnie. W prawdziwej modlitwie pełnej relacji nie potrzeba słów.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się, zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze, i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przez ten Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.